Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj o bardzo przyziemnej sprawie, ale dla niektórych bardzo, bardzo ważnej, szczególnie dla niektórych dzieci, chociaż dla rodziców też. Czyli będziemy rozmawiać o pieniądzach. Opowiem Wam trochę o tym, jak sobie radzić z żądaniami dziecięcymi kup mi, kup mi, czy tygodniówka to ważna sprawa i jak zarządzać na przykład pieniędzmi dziecięcymi swoimi na wakacjach. Zapraszam bardzo serdecznie. No dobra. To o kasie, o pieniądzach. Bardzo, bardzo często pytacie mnie o to, jak sobie poradzić na przykład na urlopie z dzieckiem, które cały czas chce, żeby coś mu kupić. Zresztą nie tylko na urlopie, bo ja przecież i wy też pewnie obserwujecie dzieci, które w sklepach wpadają niekiedy nawet w histerię, żądając kolejnej zabawki, kolejnego picia, kolejnego słodycza, czekoladki. No tego, co widzą, co im się wydaje, że jest im do szczęścia niezbędne. Jak sobie z tym poradzić? Metod jest oczywiście kilka, ale ja zaczęłabym od tego, żeby w ogóle z dziećmi o finansach rozmawiać w domu. I zaraz mi powiecie, no dobrze, dobrze, ale przecież o finansach to można rozmawiać z nastolatkiem, no ewentualnie z ośmiolatkiem, ale nie z trzylatkiem. Można i z trzylatkiem. Sposób jest istotny. Po pierwsze, dziecko musi się dowiedzieć, skąd się biorą pieniądze. Że my na te pieniądze ciężko pracujemy jako rodzice, że to nie jest tak, że my idziemy do ściany i po wpisaniu tajemnego kodu ta ściana nam daje nieograniczoną ilość pieniędzy i zawsze te pieniądze tam są. Więc pierwsza rzecz to jest uświadomienie dziecku, że my chodzimy do pracy, żeby zarabiać pieniądze. I te pieniądze potem są dzielone w domu na wszystkie potrzeby. I ja sobie zdaję oczywiście sprawę, że 3- czy 4-latkowi, przedszkolaczkowi trudno tłumaczyć, że to jest na prąd, a to jest na ratę, a to jest na zakupy, a to jest na coś tam. Ale takie rozmowy o tym, że te pieniądze nie służą tylko kupowaniu zabawek i jedzenia, są istotne. W moich czasach, jak ja byłam małą dziewczynką, to pieniądze były fizyczne. To znaczy rodzice przynosili pieniądze do domu fizycznie, banknoty i monety. W tej chwili rzadko obracamy fizycznie pieniędzmi, mamy karty kredytowe. Dzieci nie widzą pieniędzy bardzo często. Więc wtedy, kiedy ja byłam mała i te pieniądze były fizycznie, w moim domu mama układała te pieniądze w koperty wedle potrzeb i myśmy niejako wszyscy przy tym byli, uczestniczyliśmy w tym akcie na ratę, na prąd, na kulturę, na przyjemności, na ubrania, na zabawki, na coś tam, na coś, na coś, na leki. I było wiadomo, ile tych pieniędzy w jakich przegródkach jest i wiadomo było, że niestety z kultury, z przyjemności przekładało się do przodu, bo często pieniędzy brakowało, jak to bywało w dawnych czasach, kiedy wszyscy mieliśmy nic.
W tej chwili dzieci tego nie widzą, z nimi się na ten temat nie rozmawia, nie tłumaczy i dzieciom się wydaje, że wszystkie pieniądze, które rodzice zarabiają, są na dziecięce potrzeby. A to nieprawda przecież. Więc to jest pierwszy punkt. Drugi punkt jest taki, żebyście się bardzo, bardzo starali nie mówić nieustannie w domu o tym, że nie ma pieniędzy. Gdy pytam na zajęciach, kto z Państwa ma głupie dziecko, nikt nie podnosi ręki. Was też mogłabym teraz o to zapytać, kto z Was tam po drugiej stronie ma głupie dziecko i pewnie nikt nie podniósłby ręki. W związku z czym pamiętajcie, że wasze dziecko jest mądre i jak mu mówicie, nie, nie kupię ci czegoś, bo nie mam pieniędzy, a potem robicie zakupy, czy zwykłe domowe, czy na przykład sobie sprawiacie przyjemność, bo na przykład kupujecie papierosy, albo czekoladę, albo alkohol, bo uznajecie, że skoro wy pracujecie i zarabiacie, to wy możecie je na siebie wydawać, a na dziecko nie, bo ta pula dziecięca jest mniejsza, ograniczona i dziecku się niejako nie należy, bo przecież nie zarobiło, nie ma swoich pieniędzy. W wielu domach tak jest. W związku z czym dziecko rozumie, że nie ma pieniędzy na jego potrzeby, w związku z czym właśnie się awanturuje, właśnie wtedy krzyczy, właśnie wtedy płacze, właśnie się nie zgadza na taki świat, że ono jest poszkodowane, że to jest niesprawiedliwe, nieuczciwe i że ono chce. A w ogóle gdzie są jego pieniądze z komunii? Albo gdzie są jego pieniądze, które dała mu babcia? To jest druga rzecz, czyli nie mówimy dziecku, że nie mamy pieniędzy, jeżeli je mamy rzeczywiście. I nie mówię tu o wielkich pieniądzach, mówię o takich pieniądzach w portfeliku, w portmonetce, w porponetce, jak mówią dzieci. Trzecia rzecz bardzo ważna to jest to, żeby pokazać dziecku, że ono też może mieć swoją gotówkę jakąś, że może oszczędzać na coś, że może zbierać pieniążki. Dobrze jest zwizualizować na ścianie na przykład marzenie dziecka pod tytułem klocki, czy jakaś fantastyczna, droższa zabawka, czy komputer. I tam postawić słoik i wszystkie drobne pieniądze wrzucamy i dziecko oszczędza, a jak na przykład uzbiera połowę tej sumy, to drugą część dokładają rodzice i wtedy można coś kupić. Żeby dziecko też znało trochę wartość pieniądza, żeby wiedziało, co ile kosztuje. Że to nie jest tak, że guma do żucia i komputer to jest taka sama wartość, bo to jest jedna rzecz i jedna rzecz. Oczywiście dziecko tego nie zrozumie od razu, nie za pierwszym razem, ale rozmowy na ten temat są istotne. Chciałabym, żebyście rozważyli w swoich głowach dawanie dziecku tygodniówki. I teraz oczywiście pytanie pada, kiedy to zrobić? No pewnie wtedy, kiedy dziecko będzie potrzebowało własnych pieniędzy. Póki chodzi do przedszkola, własnych pieniędzy nie potrzebuje. Kiedy chodzi do klas młodszych w szkole podstawowej, również raczej nie potrzebuje własnych pieniędzy, chociaż oczywiście rozumiem, że sklepik szkolny albo sklepik po drodze do szkoły, jeżeli dziecko w drugiej czy w trzeciej klasie już wędruje samo, jest atrakcyjny i pobudza dziecięce zmysły i dziecko chciałoby sobie wejść i kupić coś na ogół niezdrowego.
No ale to wtedy negocjujemy z dzieckiem, co za te pieniądze może kupić, a czego nie powinno. No ale kiedy tę tygodniówkę dawać? No dawać wtedy, kiedy dziecko będzie wydawało te pieniądze na potrzeby, których my jakby nie zaspokajamy. No bo przecież tak, za obiady płacimy, za basen płacimy, za bilety płacimy, za kino płacimy, no więc na co dziecku te pieniądze? Na przyjemności. Ale przyjemności przecież też my płacimy. No chyba właśnie, chyba że właśnie dziecko ma naszą zgodę na to, że może dysponować swoją 5-złotówką czy swoimi 10 złotymi, żeby sobie, nie wiem, kupić zabaweczkę jakąś, która mu się bardziej podoba, albo żeby sobie coś uskładać, albo żeby, nie wiem, komuś sprawić przyjemność, bo przecież dzieci też potrafią kupić różne fajne rzeczy rówieśnikom. Naprawdę tak się dzieje. Więc ja jestem zwolenniczką, żeby dawać dziecku te pieniądze od momentu, kiedy idzie do szkoły, po ten sklepik szkolny, nie wiem, zeszyt, w którym można kupić, czy napić się, jeżeli nie ma poidełek w szkole, czy no, teoretycznie w szkołach, w sklepikach powinny być same zdrowe rzeczy, więc żeby kupił sobie coś, na co ma ochotę w szkole. No bo czasami przychodzi taka ochota, ssie w żołądku, albo po prostu ktoś je i nam te ślinianki pracują, więc my byśmy też chcieli, dziecku też trzeba wtedy na to pozwolić. To by było na tyle, jeżeli chodzi o takie trzy ważne rzeczy związane z tym, z taką edukacją finansową, to znaczy co mówić, jak mówić, kiedy mówić i kiedy zacząć dawać pieniądze. Dziecko musi być też świadome tego, że tych pieniędzy nie ma nieograniczonej ilości. Że jeżeli w jednym miesiącu dostało jakąś dużą zabawkę, byliśmy w kinie, byliśmy w teatrze, byliśmy w muzeum, pojechaliśmy na jakąś wycieczkę, to to są rzeczy z puli przyjemności i ona się w tym miesiącu wyczerpała. Po prostu. Nie ma już w tym miesiącu, musimy poczekać. To trochę, ja tak to tłumaczyłam kolonistom niedawno na spotkaniu, że to trochę tak jak z doładowaniem karty telefonicznej. Wydzwoniłeś i nie ma. I teraz trzeba naładować. I to naładowanie następuje wtedy, kiedy rodzic dostaje nową pensję. Za chwilę opowiem o tym, jak sobie radzić na urlopie i jak rozmawiać ze starszakami. Zapraszam. No dobra. Jesteśmy na urlopie, na przykład nad morzem, tak jak my często w ramach naszej akcji Przytulmy Lato pracujemy i obserwujemy urlopowych rodziców i dzieci. Te dojścia do plaży, te miasta wzdłuż Bałtyku, które są przesycone niestety tandetą i całą masą niebywale potrzebnych rzeczy. I dziecko chodzi od stoiska do stoiska, od budki do budki i na wszystko mu się oczy świecą i wszystko chce mieć i wszystko chce dostać. Rodzice są wyczerpani odpowiadaniem nie, teraz nie, tego nie, potem, jutro, za chwilę, jak będziemy wracać. Tutaj taka do dzieci uwaga, rodzice zawsze wracają inną drogą.
Jak sobie z tym poradzić? No, ja mogę podać metodę, którą sama stosowałam, czyli codziennie rano dziecko dostaje do garści 5 zł lub 10 zł, w zależności od tego, w jakim jest wieku i w jakiej miejscowości jesteśmy. No bo wiadomo, że taka miejscowość mniejsza ma dużo więcej atrakcji niż większa, wbrew pozorom, bo w tej mniejszej jest większy bazar niż w tej większej. Tak to wychodzi. Więc dajemy te kilka złotych do garści i wtedy, kiedy dziecko przy tych wężach, pająkach, pistoletach, nożach, lusterkach, laleczkach i nie wiadomo Bóg wie czym jeszcze, mówi kup mi, kup, mówimy, ale przecież masz swoje pieniążki. I dziecko otwiera, ma i własne pieniądze, słuchajcie, dziecko jest wydać zdecydowanie trudniej, w związku z czym oczywiście będzie mówiła dołóż mi, albo mi brakuje, no to wtedy mamy znowu możliwość udzielenia dziecku lekcji, powiedzenia jak sobie dzisiaj nie wydasz na nic, na lody czy tam na coś, na co chcesz, na watę cukrową, to jutro będziesz miał te 5 zł i te 5 zł, to będzie 10 zł i będziesz mógł sobie kupić już to właśnie o czym marzysz. Więc to też jest lekcja ekonomii. Oczywiście jak my jesteśmy z dzieckiem na wczasach, czy jak rodzice są, czy jak dziadkowie są z dzieckiem na wczasach, no to my kontrolujemy, ile tych pieniędzy dziecko dostało. No ale mamy taki moment, kiedy dziecko wjeżdża na kolonię albo na obóz. Ile tych pieniędzy dać, pani Doroto, ile tych pieniędzy dać w ogóle, jak sobie z tym poradzić? Zawsze namawiam na to, żeby pójść na zebranie takie informacyjne i tam wtedy wychowawcy powiedzą, bo jeżeli dziecko jedzie na obóz harcerski w środku lasu i z tego lasu się nie rusza, to te pieniądze są mu tam po nic. Ewentualnie, żeby ktoś mu ukradł, chociaż oczywiście nie oskarżam harcerzy o żadną kradzież. Sroka może zabrać, tak? Albo może być uprane w spodniach i mogą się zniszczyć, więc tam nie ma na co wydać. Ale jeżeli jedzie do kurortu, no to dobrze jest, żeby miało swoich parę groszy. I te parę groszy zwykle określają organizatorzy. To znaczy oni nie mówią, że tyle trzeba dać dziecku, ale proponują jakąś sumę, bo też mają doświadczenie, bo też wiedzą, bo też mówią, że dzieci wszystkie swoje potrzeby mają zapewnione na terenie ośrodka. Więc na pamiątkę dla babci, czyli wiecie, mewa, albo coś pięknego innego na telewizor, na kartkę pocztową i znaczek, na dodatkową ewentualnie wodę, jeżeli dziecko będzie potrzebowało, albo na przykład na cudownej urody ręcznik czy koszulkę na pamiątkę dla siebie. No trzeba to uwzględnić, ale to też nie są jakieś ogromne sumy i raczej wolałabym, żeby one były mniejsze niż większe, bo dzieci potrafią bez opamiętania wydawać pieniądze, a potem piszą: kochane pieniążki, przyślijcie rodzice, bo właśnie mi się skończyło, bo kupiłem sobie koszulkę, wiatrak na głowę z czapeczką, albo jeszcze 15 innych rzeczy, a to wszystko zgubiłem i chciałbym kupić jeszcze raz. Byłam przez wiele lat, jeździłam jako wychowawca kolonijny i wiem, jak to wszystko wygląda, jak dzieci się rzucają na kiosk ruchu i wszystko muszą mieć, bo wszystko jest nagle potrzebne, piękne i w ogóle żyć się bez tego nie da. Rozmowy o pieniądzach przed wyjazdem też są ważne na to, o tym, żeby na te pieniądze uważać, że może trzeba dać je wychowawcy na przechowanie takie techniki też się stosuje, żeby dziecko miało jakąś jedną drobną sumę. Zawsze lepiej dawać to w drobnych pieniądzach, a nie w jednym banknocie, no bo zgubić 10 zł jest mniejszym bólem niż zgubić 1000 zł. Przepraszam, co ja podam? 100 zł oczywiście, nikt nie daje dziecku 1000 zł na kolonię, 100 zł, przejęzyczyłam się. Tak sobie sama myślałam, że mogłabym mieć teraz kieszonkowego 1000, parę rzeczy tutaj bym kupiła, bo jesteśmy właśnie w nadmorskiej miejscowości. Mój mąż kręci głową, że źle mówię teraz, bo on nie lubi, jak ja mówię o tym, że jesteśmy gdzieś w innym miejscu niż jesteśmy, ale on to wytnie. Dobra, to chyba to, co... Dobrze, to to, co miałam powiedzieć, chyba w tej części już powiedziałam. Zapraszam na podsumowanie. No i podsumowanie. W podsumowaniu powiem troszkę o starszych dzieciach, no bo tam mówiłam o maluszkach zupełnych, takich uczenia ekonomii, kupowania drobnych pieniędzy, potem mówiłam o koloniach i o tygodniówce, a teraz o czymś, co dostępne jest dla dzieci powyżej 13 roku życia, czyli o karcie kredytowej. I namawiam Państwa do tego, żeby zatroszczyć się, jak ta karta kredytowa działa, w jakim banku można ją dziecku założyć, jak my możemy uczyć dziecko korzystania z tej karty kredytowej, bo to też jest pewna umiejętność. W wielu miejscach nie można już płacić gotówką, na przykład w wielu miejscach na świecie, mówię oczywiście, nie można już płacić gotówką, tylko karta kredytowa, więc dziecko powinno umieć się nią posługiwać, powinno umieć policzyć te pieniądze, wiedzieć, jakie są koszty tej karty, żeby też nie było zdziwione, że mu tam potrącają co jakiś czas jakieś pieniądze i mu nagle brakuje. Chciałabym też namówić Was do tego, żeby jednak oszczędzać dzieciom, żeby dzieci miały swoje subkonta na naszych kontach, albo żeby założyć dziecku specjalne konto i wpłacać mu tam, no na przykład część 500+, żeby jak dziecko osiągnie pełnoletność, miało jakąś pulę własnych pieniędzy zaoszczędzonych, bo każde pieniądze można wydać oczywiście, ale warto też myśleć o przyszłości, a jakbyśmy tak kropla do kropli to 500 wpłacali co miesiąc dziecku, albo część przynajmniej z tych pieniędzy, to za te kilkanaście lat tych pieniędzy trochę będzie i może to być na przykład możliwość zrobienia sobie rocznej przerwy, czyli tak zwany gap year, bo to jest istotne też dla takiego rozwoju intelektualnego. Chciałabym, żebyście też rozmawiali z dziećmi o tym, jak w ogóle oszczędzać pieniądze, no ale żeby rozmawiać z dziećmi o tym, jak oszczędzać pieniądze, to warto samemu oszczędzać pieniądze, a wszyscy wiemy, że Polacy do oszczędnych narodów nie należą. Myślimy sobie, że jakoś to będzie. Pamiętajcie, że pieniądze szczęścia nie dają i nie są wartością samą w sobie. To też jest taka nauka, lekcja dla dzieci, że pieniądze nie są wartością samą w sobie. One wiele rzeczy ułatwiają, to prawda, ale jak ktoś jest bogaty, to nie zawsze jest szczęśliwy, nie zawsze jest zdrowy, a można być człowiekiem niezamożnym i być szczęśliwym i zdrowym. Oczywiście to się tam miesza w tych wszystkich możliwych kombinacjach, ale pieniądze nie załatwiają nam szczęścia. To chciałam powiedzieć na koniec. Bardzo dziękuję, mam nadzieję, że troszeczkę rozjaśniłam. Liczę na Wasze pytania, jak zwykle, na wszystkie będę odpowiadała. Pozdrawiam serdecznie i widzimy się za dni kilka. Zapraszam do czytania książki mojej. Oczywiście tam też trochę o finansach jest. Do zobaczenia. Bardzo dziękuję za uwagę.